Ja spojrzałem w twoją twarz i wiedziałem, że pójdziemy sobie tam głęboko w las, tam nad klif, gdzie piękne ptaki grają nuty z naszych snów.
O!
Będę cię całować w usta, a ty mnie też tu.
O!
Stoimy nad klifem, wszystko takie piękne. Ja patrzę w twoje oczy, ty patrzysz w moje też. I już mam cię całować, już cię chwytam we ramiona, a ty się patrzysz w moje oczy.
Oczy!
A ja zrzucam cię, zrzucam cię, zrzucam cię w chuj, z klifu. Zrzucam cię, zrzucam cię, zrzucam w chuj. Rozpierdalasz się o skały, a ma twoje martwe ciało. Szcza bezdomny pies.
Koniec.